Dzisiaj sobie pogramy we FNAF jedynkę Help Wanted. Przejdziemy sobie noc trzecią, w której się aktywuje Freddy, ale już na dobre. Miałem nagrywać już najpierw, ale przez to, że mi się nagle włączyła kamera nie tak jak trzeba, musiałem nagranie przerwać, ale teraz już powinno być dobrze, więc spokojnie, nie muszę już mówić, że coś się stanie. My teraz przechodzimy noc trzecią. Mam nadzieję, że mi się uda, raczej nam. W tej trzeciej nocy, już w drugiej było trudno, kiedy Foxy przebiegł i zaczął nam atakować drzwi. To co dopiero w tej trzeciej. No ale dobra, koniec gadania, bo gadamy na koniec. Rozpoczynamy trzecią noc. Pyk. Dobra, dobra, wszystko wiem, że mam wciskać guziki. Dobra. Jestem. Noc trzecia. Dobra. Działa wszystko z prawej. Działa wszystko z lewej. Okej. Okej. No dobra, to... Na razie się nic nie dzieje. Na razie się nic nie dzieje, ale to się może zmienić. No, sorry za to w tle. Gdzie Chica? Chyba tutaj ktoś jest. Pusto. Pusto. Dobra, Freddy się jeszcze nie uruchomił, to plus. Tam ja widzę Bunny'ego. To Bunny? Tak, to Bunny. Pierwsza w nocy, 81 energii, dobra. Sorry za tych głosy w tle, bo tak jest. To sobie, że kiedy chcecie nagrywać, nagle ktoś coś u nas w tle robi. Masakra. Potem im dotrę do rozumu. O! Jo!
Na styk. Jeszcze Bonnie tu idzie. Ty no jest na całego. Dobra. Co on tu robi? Okej, dobra. Muszę patrzeć na Chikę. No, nie ma jej. Mam to chyba znów udowodnić. Proszę bardzo, mamy Chikę. Dobra, Chiką się nie trzeba przejmować, bo ona jest najłatwiejsza.
Zielony, tylko pasek jest różowy.
Dobra, Foxy, znając życie, już nie wyjdzie. Tak, myślałem, że ciebie już nie ma. Może ktoś jest tu?
A ja mam ten złoty, co sobie kupiłam.
No wreszcie już mogę te drzwi otworzyć. Ach, te animatroniki mnie denerwują. Ale bardzo.
Ale nawet bardzo ładne są. Ja kupiłam swój, wiesz gdzie? Na eobuwie. Chodź, Pawciusiu, jeść, chodź synuś.
Co? No dobrze. Nie wiem, co tam wrzeszczą w tle. Dobra, nie wiem, co mi tam. Poczekajcie. No, jeszcze teraz nagrywam, już wracam. Sekundę, minutę. Przepraszam was za to, już jestem.
Freddy, mówiłem właśnie. Jaki jest jego w ostatniej chwili właśnie wygrałem o godzinie 6. To się nazywa dopiero trudne. Już się boję, jak będzie nocą czwartą lub co gorsza piątą. Nagroda, halo. Gdzie mój triumf? O tu. Znów dostałem jakiś ten. No dobra. Jem. Nie wiem, jak się tutaj je, bo to mi... O, zjadłem, dobra. To mi nie działa zbytnio. Dobra, i muszę już was szybko niestety pożegnać, bo mnie dawno śniadanie wołają. Niedługo nakręcę następny filmik, tym razem z Granny. Jeśli wam się spodobał, kliknijcie łapkę w górę i subskrypcję. A ja was tymczasem żegnam. Cześć.